Do normalności.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Spróbuję jej wynagrodzić to, że przegapiłem wystawę.
Okej, ziom.
Z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Spider-Man dwa.
Oby ten trop coś dał.
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Tym razem kryształ będzie mój. O, mama zostawiła wiadomość.
Miles, w sprawie skradzionych eksponatów. Poszłam na parking policyjny i spisałam z ciężarówki stary numer telefonu. To może być jakiś trop. Spotkamy się w parku przy moim biurze? Stawiam bułę z mięsem i serem.
Każda poszlaka jest dobra. Jeśli nie znajdziemy tej ciężarówki, muzeum będzie musiało się zamknąć. Plus buła z serem zawsze git.
Co my tu mamy?
Ganke miał rację. Druh odebrał sygnał z satelity. Zobaczmy, co tu mamy.
To nie są łowy godne chwały. To skaza na moim dziedzictwie. Hańba. Ale śmierć i tak nastąpi. Znajdź ich i zabij.
Kraven. Ilu jeszcze ludzi jest na jego liście? Dron. Wykorzystuje sieć satelitów do tropienia celów. O, tak łatwo się nie wywiniesz. Nie zauważyłem cię!
Ty gadasz.
Odbieram od tego drona sygnał o jakichś danych. Jeśli będę za nim leciał wystarczająco długo, mój kostium zdąży pobrać dane. Zaprowadzi mnie do Li.
Co jest, kurde? Czego ja spadam?
Muszę wlecieć w cień aerodynamiczny, żeby pobrać dane.
No, kurde.
Tu nie przyspieszę.
Kurwa.
Nadgonię w cieniu aerodynamicznym.
Kurde.
One mają bomby? Zaraz go zgubię. Bez niego w życiu nie znajdę Li. Tu jestem za wolny.
Kurde. Czego ja spadam?
Następnym razem bądź szybszy, Miles. Odbieram od tego drona sygnał o jakichś danych. Jeśli będę za nim leciał wystarczająco długo, mój kostium zdąży pobrać dane i zaprowadzi mnie do Li. One mają bomby?
Kurde, lipa. Nie.
pięćdziesiąt procent. Pobieranie idzie dobrze.
Już prawie.
Już tylko dziesięć procent!
Super.
Powinienem już mieć dane. Dobra, Kraven! Gdzie przetrzymujesz Lee? Co? Wszystkie cele zlały się w jeden plik. Ten dron nie zawierał danych o Lee. Ale i tak muszę pomóc tym ludziom. Inaczej skończą jako eksponaty na kominku Kravena. Jeśli jest więcej tych ptaków, mogę rozszyfrować dane i poznać tożsamość celów, nim będzie za późno. Powinienem przesłać dane na nasze serwery. Pete musi to zobaczyć. Harry? Eee, hej, jest z tobą Pete?
Dobra, ciśniemy.
Hej! Słuchaj, widziałem w wiadomościach, jak gonisz za tym roboptakiem. Potrzebujesz pomocy technicznej? Wiesz, z odpaleniem auta czy coś?
Właściwie to mój kumpel już się tym zajmuje.
Jasne. Wybacz, ale czuję się bezużyteczny. Mama często mawiała, że jeśli okazja do ciebie nie puka, zbuduj drzwi. I choć jej nie ma, to nadal proszę ją o rady. To dziwne?
Nie. Czasami mam tak samo z moim tatą.
Dobrze wiedzieć, że nie jestem jedyny. Dzięki. I powodzenia.
Nawzajem. Może jednak jakaś rada by się teraz przydała?
Gdzie mam lecieć? Tutaj. No już prawie.
Hej, tato. Przydałaby mi się twoja pomoc. Robię, co mogę, żeby znaleźć Lee. Ale to nic nie daje. Wiem, co byś powiedział. Bohater to ktoś, kto się nie poddaje. I nie poddaje się. Ale nie wiem, co dalej robić. Może powinienem wszystko odłożyć na bok i skupić się tylko na znalezieniu Lee. Nie. Jak ludzie potrzebują pomocy, to ja muszę im pomóc. I znajdę Lee. Jeśli Pete jest zbyt zajęty. Jestem Spider-Manem. I sobie poradzę. Życz mi szczęścia. Dzięki, tato. Kocham cię. Dobra. To kto potrzebuje pomocy?
Super.
Zdaje się, że jakiś graficiarz chyba przesadził. Lepiej to sprawdzę.
Dani Kasterzy? Zadaję sobie dzisiaj tylko jedno pytanie. Co się do diabła stało w nocy w fundacji Emily May? W jednej chwili mamy tam działalność filantropijną i wykorzystywanie środków produkcji w dobrym celu, a potem to miejsce przemienia się w strefę wojny. I tak, jasne, nie ma wątpliwości, że pojawili się tam łowcy.
Kurde.
To oni są tymi złymi, ale widzieliście chyba nagrania ze Spider-Manem, prawda? To jak się porusza w tym nowym czarnym kostiumie, z jaką zaciekłością. Ech, może i jestem panikarą, ale coś tu na serio jest nie tak. W takich sytuacjach trzeba zadbać o drobiazgi. Pamiętajcie, dwa litry wody dziennie. Codziennie. Do usłyszenia, ludzie.
Zlewasz się z chodnikiem! Hej, M J.
Cześć, Miles. Rozmawiałam z Pete'em. Idzie do domu doktora Connorsa w Queens. Na wszelki wypadek bądź gotowy.
O, serio? To Pito to prosił?
E, nie, ale uznałam, że we dwóch będzie wam raźniej, nie?
Jasne. Dobra, dzięki, M J. Chyba mnie nie potrzebuje. Może pójdę zobaczyć się z Hailey?
Wejdę sobie jeszcze na najwyższy budynek w mieście
Gdzie oni jadą? Komuś stanie się krzywda! Jakby wiedzieli, że jestem zajęty!
i, i śmigamy. No, to jest moc. Fajny widok. Nie? Hm. Fajnie. Co ty gadasz? Fajnie.
Connors był w domu i panował nad swoim zielonym alterego. Doktorze? Doktorze Connors! Jest pan tu? Jak długo już tak dzwoni? Rodzina Connorsa. Jego żona odeszła razem z synem po pierwszej akcji z Lizardem. Ale Kraven ma to gdzieś.
Co tu mamy? Jeszcze.
Pewnie czuje się samotny w tym pustym domu. Pokój jego syna. Lubi zwierzęta.
Tu byłem.
Dwie umywalki, ale tylko jedna używana.
Co tu mamy? Nic tu nie ma już w ogóle.
Kurwa. Gdzie tu mam iść? A tu jest jeszcze zejście.
Doktorze? Connors tutaj był. I najwyraźniej walczył o swoje życie.
Nic nie ma.
O rany, doktorze, co Kraven ci zrobił?
O, tu coś jest.
To próbki krwi do analizatora genomów.
Próbki jakieś.
Connors miał tu laboratorium? Przedarł się tędy. Jakim cudem jeszcze stoisz?
O, co to?
No witam. Nie ma cyfr na przyciskach.
No i co?
Przyciski grają różne nuty. Może kluczem jest melodia? Powinienem poszukać w domu czegoś, co gra.
Muszę próbować wszystkiego po kolei. Co?
Ho, ho. Dwa. Trzy. To nie wiem. H. No i dobra.
Connors kocha tajemnice. To laboratorium chroniło jego i jego rodzinę. Ilekroć miał jakiś epizod. Terraria dla gadów do początkowych testów regeneracji kończyn. Nadal nie wiem, jak stracił tę rękę. Czujnik ruchu odpalił monitoring jakieś trzydzieści minut temu.
Monitoring.
Próbował zbadać swoją krew. No dawaj, doktorze, zwalcz to!
To jest ten jaszczur cały.
O nie. Kraven zapłaci za to, na co naraził Connorsa i jego rodzinę.
To się opiera na Spider-Man dwa. Bez drogi do domu. Też tam był ten jaszczur. Tu coś jest.
Przedarł się. I o to chodziło Kravenowi. Krew Connorsa. Obstawić drzwi! Ten potwór może być wszędzie.
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobał.